Halo, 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 halo. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Mamy 2020 rok, kochani, ale ja już 20. Zaraz będę stary, bo już jestem po 20 i ten 2020 to już jest taki dwudziestkowy i jestem stary. Ale tak szczerze, to chciałbym wam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego w tym nowym roku, żebyście spełnili swoje najskrytsze marzenia i żeby wasze postanowienia noworoczne też się spełniły. A teraz, kochani, wracam do was, jak widzicie, odświeżony, jeszcze troszkę mam mokre włosy, bo przed chwilą się kąpałem specjalnie, żeby przyjść dla was świeży jak ten nowy rok, bo dzisiaj będziemy oglądać wasze skoki tutaj stantowe z prawdziwego życia, z GTA, więc zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie łapkę w górę, koniecznie zostawcie subka z dzwoneczkiem i chyba wiecie, jaka jest trzecia zasada. Jest opis, jest link, wbijajcie na moje streamy, bardzo chciałbym, żebyście wbijali na moje streamy na Facebooku, bo bardzo mi zależy, żeby tam jak najbardziej się rozwinąć, więc jak wbijesz na streama, bardzo mi pomożesz. Mam nadzieję, że zostawisz łapkę, zostawisz dzwoneczka i dzięki tobie będę mógł robić to, co robię, bo nie ukrywam, że dzięki temu jestem tu, gdzie jestem, więc wbijajcie na streamy, na Facebooka, zostawiajcie łapy. I teraz, kochani, będziemy przechodzić do waszych stantów. Tak jest. <laughs> Tak jak widzicie, słuchaweczki założone, jestem gotowy. Ale się jaram, bo dawno tego nie robiłem, miałem super przerwę. Teraz czas, żeby wrócić silniejszym na te YouTube. Więc łapy, łapy, łapy w górę. Podbijamy 2020 rok, kochani. A teraz Emilerek wysłał mi swój chyba pierwszy filmik tutaj na kanale. Jak się mylę, to sorry, byczku. Zobaczmy, co tam zmajstrowałeś. Lecimy.
Siema, tu kaskader Giorgio i dzisiaj będę sobie skakał stąd, tam daleko.
Giorgio, siema Giorgio.
Także no, wsiadamy.
Wsiadaj, Giorgio. Mam nadzieję, że będziesz trzymał ręce na kierownicy. Oj, coś nie idzie. Jedzie George.
Mam nadzieję, że nikogo tam nie rozjadę.
Wow, jakie przyspieszenie.
Ale no cóż, trzeba skoczyć. O Jezu, o Jezu.
<coughs> Dawaj, Giorgio, lądujesz!
O!
Super, Giorgio, ty byku.
O.
Dobrze.
Auto jeździ jeszcze dobrze, no dwóch szyb nie ma. No, jeszcze jest git, no dobra.
<laughs> Giorgio jedzie po kolejny.
Pozdrawiam Ospanno i jeżeli mnie wrzucisz, to dzięki. Elo.
Emilerek, ślicznie dziękuję, byku. Ślicznie dziękuję. Wrzucam cię, stary, na swój kanał. Mam nadzieję, że zachęci cię to, żeby nagrywać więcej filmików, bo chcę więcej wrzucać, więc potrzebuję więcej twoich filmów. Było spoko, stary. Fajne salto. Jeszcze dwa filmy i zrobimy ci wyzwanie. Okej, kochani, teraz przechodzimy do kolejnego tutaj filmiku nadesłanego przez Goferka. Filmik jest ogólnie króciutki, ale Goferek, z tego co tutaj widzę, uczy się saltach, albo już potrafi, nawet to chyba będzie śmigał dobrze. Dlatego Goferek widzę, że jest fajnie przygotowany, ma tutaj materacę, więc krzywda mu się nie stanie. Dlatego zobaczmy, co Goferek dla nas zmajstrował, kochani.
Wow! Ho, ho! Wow, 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 kurde fele, ja tutaj mam same salta dzisiaj, nie wiem, czemu mi te filmiki same lecą, ale kurde, wrócimy do tego Ferka, który machnął mega, mega salcisko. Fajnie, stary. Najważniejsze jest to, żeby się przełamać. Ja pamiętam, jak ja kiedyś miałem skakać salta. Cholera, strasznie się bałem. Pojechałem nawet kiedyś na taki jeden obóz i na obozie tam mój kumpel tak super skakał. Pozdro Dawid, w ogóle Leopardo. Pozdro byku, jak ty może to kiedyś oglądasz. I on skakał niemożliwe salta. Ja się strasznie długo bałem przełamać. I udało mi się przełamać salto, pamiętam pierwsze na trampolinie. Tak skakałem na trampolinie cały czas, sam się przekręciłem, a potem to pierwszy raz w życiu to chyba na plaży też, no. Takie już swoje, więc mega propsuję, stary. Fajna zajawka, tylko trzeba uważać, co nie? Dlatego pozdrawiam cię, stary, trzymam za ciebie kciuki, czekam na więcej filmów. Yo! Kolejny filmik, który tutaj mam, nie wiem, kogo jest. Zapomniałem zapisać nickname'u, więc przypomnij się w komentarzu, byku, bo totalnie zapomniałem, jaki był tutaj twój nick. Z tego, co widzę, to chyba jesteś na jakimś placu zabaw, tutaj masz taką małą trampolinę. Też dość młoda osoba, też pewnie jakieś akrobatyki tu wcześniej udało mi się zobaczyć, dlatego zobaczę, co dla mnie zmajstrowałeś, mistrzu. Nice! Salto do przodu. <laughs> Salto do tyłu. Film bez dźwięku, ponieważ wcześniej był... O, i nie wiem, jaką muzykę dać. Samek, Samek. Samek, ty mi chyba wysyłałeś kiedyś parkura, tak mi się wydaje. Jesteś strasznie odważny, tyle ci powiem. Ja was nie będę, chłopaki, nigdy nakłaniał, żebyście robili jakieś salta dla mnie czy coś, bo to nie o to chodzi w tej serii. Ale fajne, fajne, fajnie, że stary jesteś naprawdę przełamany, bo no mało kto by coś takiego zrobił w twoim wieku, przynajmniej mi się tak wydaje. Dlatego strasznie to propsuję, propsuję. Widzicie, już się zaczynam jąkać, bo się jaram. Więc tak jak mówiłem, strasznie to propsuję, Samek, ale uważaj, stary, co nie, bo z jednej strony to jest super, a z drugiej strony łatwo sobie zrobić krzywdę, nie? Więc rób to z głową, jak już masz skakać. Pozdro, byku. I tak, tyk, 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 właśnie w tym momencie wpada Michusowski. Siema, Michusowski. Ty ostatnio nie dostałeś ode mnie żadnego jeszcze challenge'a i do tego przejdziemy w którymś odcinku, więc oglądaj na bieżąco. Widzę, że nie odpuszczasz sobie z filmikami, bardzo się jaram, stary. I strasznie to szanuję, dlatego zobaczę, co dla mnie zmajstrowałeś. Kaskader Michu prezentuje.
Siemanko, z tej strony Kaskader Michu. W dzisiejszym odcineczku będziemy skakać takim Mercedesikiem
<laughs> Dawaj, Michu, siema byku w ogóle.
na sam dół góry Chiliad. No. Jeszcze podbiegnę tutaj do tyłu.
O, widzicie to co ja? Patrzcie, patrz tutaj.
Daj lajka.
Daj lajka.
<laughs> Super rejestracja.
No, chyba staniesz się autobus, poprosi.
Pozdro.
Dobra, to wsiadam do fury. I lecimy.
Dawaj, Michu. Coś czuję, że strasznie się rozbijesz, stary, co nie?
O, zaryczał.
Dobra, 3, 4, jump.
O cholera.
Chyba że masz jakiegoś speed on horn, ale to na to się nie zadaje. Wow. Wow. Jeb. A, nie rozbiło się tak by w ten.
O cholera, o cholera, o cholera.
O.
Pali się, pali, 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 pali.
<laughs>
Nie, nie, nie wybuchaj.
Ale gówno. Dawaj, Michu.
Nie wybuchaj, nie, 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 nie.
Ale pierdyknie zaraz.
Nie, nie.
W ogóle patrzcie, skąd ogień mu leci, nie?
Szybko, szybko, szybko.
GTA zawsze z rury wydechowej, a to z boku leci.
O cholera, o cholera, ale walnie.
<laughs>
Aj, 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 aj. Nowy Mercedes poszedł się walić.
Takie życie kaskadera, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
To ja was żegnam. Siema.
Chyba żegnam. No to ja też żegnam, Michu. Siemano, dzięki za fajny filmik. A tak serio to, ej, tak sobie wyobraziłem, co nie, jakby tak w prawdziwym życiu ludzie takie rzeczy robili, co nie? Ciekawe, jakby to musiało wyglądać, żeby człowiek coś takiego w ogóle przeżył, nie? Coś mi się nie wydaje, że to w ogóle jest realne, ale czujecie, tak leci z takiej góry, jeb, pam. I przeżywa. Nieważne, moje fantazje są czasami z innego świata. A tymczasem dzięki, Michu, fajny skoczek jak zawsze, stary, 2 minutki sztosikowe, dlatego czekam na więcej, byku. Za niedługo dostaniesz też challenge'a. A teraz przechodzimy do kolejnego tutaj nadesłanego skoku na kanale. Okej, i Dekubala wbija właśnie do mnie na kanał. Siema, Kuba. Tak zakładam, że jesteś Kuba, Kubala, Kuba. Zobaczmy, co zmajstrowałeś, byku. Wow, niestety muszę wyłączyć dźwięk. Prosiłem ostatnio, żeby nie wysyłać piosenek, które mogą zablokować filmik. Dlatego bez dźwięku polecimy, albo dodam coś od siebie. Lecimy. Mamy tutaj kaskadera, który jedzie tyłem, motorem. Nice. Ciekawe, co tam wyczarujecie. Wow, ale tutaj jest kurde montażyk, widzę. Tylko szkoda, że jest ten napis testowy, stary. To jest bardzo bolące w oczy. O, teraz jest lepiej. Dawaj, byku. Najsik, najsik. Tylko co tutaj się stanie w tym twoim filmiku? Jak na razie to widzę, że tylko jedziesz, stary.
Wow, aj, będzie wykrętówka. Ciekawe, czy wylądujesz i przelecisz. Wylądował. Ten normalny handlingi z GTA, nie jak na roleplayach, to da się duże rzeczy robić, nie? Choć w sumie mało chyba teraz serwerów robi jakieś nie wiadomo jakie super handlingi, prawda? Mi się wydaje, że na GoTRP są takie bardzo wymagające te handlingi jedyne. Ajajaj, gryzie mnie stary strasznie ten twój edytor na środku. Bardzo. <laughs> To ładnie. Jest salto. Strasznie, strasznie dużo efektów. Gubię się strasznie w twoim nagraniu, byku. Strasznie. Niby fajnie, ale z drugiej strony tak troszeczkę za bardzo przesadzone, jakby co 15 sekund był jakiś efekt. Oj, i gleba. Oj, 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 chyba to będzie koniec. Jeszcze zobaczymy tu jednego trika. O! No i klasa. Takie łatwiutkie te stunty. Wow, to ma aż 4 minuty. Ale jaja, sobie przewinę troszkę. Ależ cos. Dobrze, Kubuś, skończę trochę szybciej twoje wideo, z tego względu, że jest troszeczkę za bardzo przekoloryzowane. Ja bardzo lubię takie coś, ale wydaje mi się, że stanowczo za dużo efektów jest tutaj danych i ciężko się to ogląda, tym bardziej, że jest to na środku. Nie wiem, może warto, jak chcesz robić jakieś filmy, bo montujesz fajnie, może troszeczkę potrzebujesz sobie zbastować z tymi efektami, ale fajnie, bo montujesz ładnie, stary, naprawdę ładnie. Więc może zainwestować w jakiś mały program i robić fajne filmiki na YouTubach. Kto wie, a tymczasem ślicznie ci dziękuję, Kubuś. I życzę ci wszystkiego co najlepsze w tym nowym roku. Okej, i teraz przejdziemy do ostatniego już skoku na dzisiaj. Przesłał go vloger. Zobaczmy, vloger, co majstruje na swoim rowerze. Jep! Widzimy, że jesteśmy tutaj w jakimś parku leśnym, chyba tak, tak się to nazywa. Wow, to jest downhill? Nie, to nie jest downhill. Wow! Co ten gościu robi? What the heck? <laughs> Nie, to chyba nie jest downhill, nie wiem. Tak wygląda bardziej, jakby tutaj chciał. Nie no, jest downhill. Wow! Wow! Co za wariat? Nie, to jest downhill, to jest downhill. Ale jazda. <laughs> Aż mam ciary teraz, nie? Zajebiście. Znaczy super. Wow! Ale jaja. Mój kumpel też jeździ downhilla, ale takie coś to się fajnie ogląda. Jaka to jest w ogóle prędkość, nie? Jeden niewinny skręt i kurde, ała. <laughs> Obcykany tutaj gościu. <laughs> Na rowerku. Wow. Ale sztos. To się nazywa jakoś Superman, czy coś takiego, prawda? Że tak się staje i tak cyk, ale jaja. Nice, byku. Wow! <laughs> Dziękuję ci, super tutaj, kurde, vloger, za nadesłanie tego kozackiego filmiku, stary. Jesteś mega utalentowanym gościem i naprawdę jaram się tym, co robisz na rowerze. Czekam na więcej, stary. Czuję, że jak wyślesz mi jeszcze jeden film i podpiszesz, że to ty, to stary, dam ci jakiegoś challenge'a. Oczywiście nie będzie to jakaś przeginka, będzie coś łatwego, ale może się spodoba tobie, więc ślicznie dziękuję, vloger. Życzę samych sukcesów, może widzimy się na kolejnym odcineczku. A my, kochani, będziemy kończyć dzisiejszego odcineczka. Z tego powodu, że widzimy się w kolejnym, dlatego jeżeli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subka z dzwoneczkiem i wbijajcie na mojego Facebooka. Bardzo was proszę, żebyście wbijali na mojego Facebooka. Na Facebooku mam Ospanno. Tam regularnie prowadzę transmisję live z GTA, gram Lee Lincolna, gram Sergio, gram również inne gry z widzami, więc wbijajcie na moje live'y na Facebooka i dajcie znać, że jesteście z YouTube'a. Trzymajcie się, hej, yo!